Nie tylko, że powinni zmieniać ustawę o Trybunale Konstytucyjnym, tylko powinni ten Trybunał Konstytucyjny zlikwidować, ponieważ ten Trybunał był całkowicie powołany przez władze bolszewickie, nie polskie. Oprócz tego tam był układ polityczny sędziów skorumpowanych, jak Rzepliński czy inni, którzy służyli tamtej władzy komunistycznej. I to się powinno całkowicie zlikwidować. Jest to ciało zbędne, niepotrzebne. Darmozjady brały pieniądze i jeszcze działały przeciwko narodowi polskiemu i interesom narodowym. Chociaż tylko jedno zrobili dobrze, że uznali tylko, że stan wojenny jest nielegalny, prawda? No to już łaski nie zrobili, ponieważ po tylu latach oni wiedzieli, że już wymierają sami, doprowadzili do tego, że czasami już tych zbrodniarzy faktycznych nie ma, są tylko jednostki pozostałe. Czyli dopełniła się ich zdrada narodowa w Czerwonym Stole. Zbrodnie na polskim narodzie, to działo przeciwko interesom polskiego narodu, polskiej gospodarki, trzeba rozliczać, żeby do tego nie dopuścić w następnych pokoleniach, żeby dawać dobre przykłady. Myślę, że teraz właśnie likwidując Trybunał Konstytucyjny, zostawiając, mamy się, tutaj rozmawialiśmy, Sąd Najwyższy, inny, mamy ciała, tylko trzeba zweryfikować jeszcze sędziów. Też ktoś powie, że za późno, nie ma za późno, bo też są ich dzieci sędziów niezweryfikowane, gdzie to są właśnie dzieci resortowe, które też w dalszym ciągu skazują uczciwych ludzi. Bo za malwersację miliardowe i kradzież polskiego majątku, czy likwidację polskich zakładów pracy, polskiego interesu gospodarczego, oni nie odpowiadają. A nawet jak idzie siedzieć, to później go wypuszczają na wolność i dostaje jeszcze odszkodowanie. A uczciwi ludzie na tym tracą. To trzeba zmienić, to się musi zmienić. Współczuję naszemu narodowi, współczuję naszym rodakom, Polakom, że po prostu nie, czasem ta propaganda bardziej do nich dociera niż mówienie prawdy przez nas. Bo my wiemy, my to działaliśmy z tymi niektórymi zdrajcami, ludźmi wtedy, w tamtym czasie i wiemy, na co ich stać. I uprzedzamy nieraz, żeby po prostu nie szli ślepo, nie wierzyli tym ludziom. Oczywiście ludzie się później przekonują, ale po czasie, a trzeba myśleć wcześniej.